W interesach, w e-usługach zazwyczaj dużo ważniejsze jest utrzymanie klienta, jak pozyskanie go. Dlatego, że bardzo często jest taka sytuacja, że koszt pozyskania użytkownika, tam było akurat 150 zł w prezentacji, koszt pozyskania użytkownika jest zdecydowanie większy niż przychód w pierwszym roku z niego. W związku z tym trzeba dbać o to, żeby użytkownik został oraz żeby ten konkretny użytkownik polecił naszą usługę jeszcze znajomym.
Przez to, że pracowałem w funduszu, myśmy mieli troszeczkę zboczone podejście i robiliśmy bardzo zaawansowane plany finansowe. Część analityków, z którymi pracowałem, wymyślało jakieś bardzo skomplikowane rzeczy, żeby prognozować przyszłość dla startupu. Swego czasu wymyślili w ogóle coś takiego, znaczy wymyślili, znaleźli gdzieś w literaturze coś takiego jak krzywa logistyczna, czego używali do prognozowania przychodów. Z doświadczenia sztuka dla sztuki, tak? Moje założenie dzisiaj jest takie, plan finansowy powinien być w startupie najprostszy, jak to jest tylko możliwe.
Proces takiego pomysłu na startup to jest bardzo prosty, tak? Zwykle ktoś wpada na idealny pomysł uruchomienia jakiejś e-usługi. Dopiero później ktoś mu podpowiada albo sam na to wpada, że warto by taki pomysł zweryfikować i sprawdzić, czy na przykład będziemy mieć na niego klientów, albo czy są grupy docelowe i w jaki sposób, a przede wszystkim oczywiście w jaki sposób będziemy na nim zarabiać.
W moim przypadku, w przypadku kalkulacji, należy wspomnieć bardzo mocno o okresach rozliczeniowych za te abonamenty, za usługi. Są to różne okresy. Miesiąc, kilka lat, godzina, minuta. Spotkałem się również z rozliczaniem sekundowym za używanie miejsca na dysku właśnie w hostingu.
Drodzy Państwo, prowadzę własny biznes, biuro doradcze i tak naprawdę nie będę ukrywać, że jestem super ekspertem w innowacyjnych projektach internetowych czy ogólnie związanych z e-biznesem. Natomiast po prostu jestem doradcą, który pozyskuje wszelkiego rodzaju źródła dofinansowania na wszelkiego rodzaju dziwne, mniej lub bardziej projekty, począwszy od zakupu samolotu ultralekkiego, poprzez szkolenia dla wykrywaczy półtusz wieprzowych.
Jednocześnie zastanawiałem się, co zrobić, aby dane były bezpieczne, czyli nie ginęły po awariach sprzętu w firmie, w biurze oraz były udostępniane uprawnionym użytkownikom, a nie tylko przebywającym w firmie. Wtedy wygrała idea przechowywania danych na zewnętrznych serwerach, popularnych chmurach oraz praca z danymi poprzez www, czyli nie ma konieczności instalacji specjalistycznego oprogramowania na własnych komputerach, a całe oprogramowanie do rozpoznawania tekstu w dokumencie oraz archiwizacja jest po stronie serwera.
Wszystkie interesy, których w ogóle ja się dotykam, zawsze idziemy w opcję MVP, czyli dam dobry przykład. Podstawowe funkcje, nie wiem, 20 funkcji na przykład portalu, wycinamy, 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 zostaje 5-6, wrzucamy to na rynek. Jeżeli 5-6 funkcji danego portalu ściągnie użytkowników, ich zatrzyma, nawet niech oni napiszą, brakuje tego i tego, to i tak nie działa, to jakieś funkcje nie działają dobrze, nieważne. My zweryfikowaliśmy rynek i dotknęliśmy go przede wszystkim, bo nie dotykając rynku, my działamy w oparach wyobraźni. Działamy w oparach wyobraźni i pomysłodawcy sobie myślą, a niech będzie logo różowe, a inna osoba przyjdzie z zespołu, nie, niebieskie. I będzie dyskusja pół dnia na temat loga różowego czy niebieskiego, podczas gdy w ogóle to nie ma sensu. Trzeba wrzucić logo różowe na początku, jak się nie spodoba, zamienić na niebieskie. I koniec, kropka.
Po prostu trzeba rozpisać na elementy pierwsze wszystkie funkcjonalności, wszystkie elementy składowe, wszystkie zakładki, to, co jest jakby, co będzie w ogóle przedmiotem tego portalu czy tej usługi. Krok po kroku, z detalami, jak tylko się da najbardziej. Ponieważ ta dokładna rozpiska będzie stanowiła podstawę wyceny.
Taką najbardziej ostrą opinię, którą słyszałem, była taka, że no jeśli ktoś startuje w 8.1, to powinien mieć 123% środków wnioskowanej dotacji. Dzięki temu na pewno zachowa płynność finansową. Możliwe, że to jest przesadzone, ale no doświadczenia wielu osób pokazują, że to jednak może być trudne pod kątem zachowania płynności finansowej i na to też zwraca szczególną uwagę w obecnych czasach PARP.
Jest o wiele prościej klienta abonamentowego przekonać do zakupu jakiejś usługi, do rozszerzenia pakietu, do przejścia na inny pakiet na przykład.
Dlaczego tak jest? No to jest prosta sprawa, tak? Jak dzwoni handlowiec działu obsługi klienta do klienta, którego już ma pozyskanego, to on nawet chętniej z nim będzie rozmawiał. Jak dzwoni handlowiec, sam po sobie to widzę, nie wiem, czy Państwo tak mają. Jak do mnie dzwoni ktoś z mojej sieci telefonii komórkowej, to jestem w miarę zadowolony, że on dzwoni, bo może uda mi się trochę obniżyć moje rachunki. Czy przynajmniej mi się tak będzie wydawać, że mi się udało obniżyć. A jak zadzwoni do mnie zupełna konkurencja, tak, to ja nie jestem zwykle tym zainteresowany, bo traktuję wtedy tego telemarketera trochę tak po macoszemu.
Skąd czerpać wiedzę? No oczywiście jeszcze raz podkreślę Google'a. Tutaj sobie jeszcze wypisałem kilka fajnych miejsc. No to idę Internet Standard, tam są bardzo ciekawe publikowane raporty na temat e-commerce, inne portale komercyjnie.pl, czy raporty na innych serwisach, w blogach. Bardzo często polecam blog SEO IT Technology US. Nie wiem, jak bardzo się teraz rozwija, niemniej jednak kiedyś był bardzo, bardzo poczytny i bardzo, bardzo dobrze prowadzony. No i nie należy zapominać także o własnych źródłach, z własnych testów, z własnych doświadczeń w innych sytuacjach.
Później pada pytanie, dlaczego aż tyle? No i nagle się okazuje, że bierzemy Excel, fundusz bierze Excel i patrzy, o, to może wylecieć, to może wylecieć, to może wylecieć, pensje za duże dla pomysłodawców. To jest pierwsze, co wylatuje. <laughs> To jest, co jest zmniejszane.
Trzeba pamiętać, że takiego wykonawcę trzeba monitorować. Nie na zasadzie, a tam podpisałem umowę, dałem dane, dobra, tam 3 miesiące, o Jesus, co on tam robi, tak? Mamy wskaźniki, cele, rezultaty do wykazania przed Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości i trzeba ich pilnować, bo z tego nas rozliczają. W związku z tym przy takich wykonawcach od razu na etapie umowy trzeba pamiętać o tym, żeby sobie skonstruować taki system monitoringu, weryfikacji postępu pracy. Tak, żeby, nie wiem, raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie dostajemy raport, zrobiliśmy to, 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 to już działa, to nie działa, tu testujemy, tu weryfikujemy, jakkolwiek, tak?
Popularnych modeli biznesowych są trzy. Trzy popularne modele biznesowe. Pierwszy to jest freemium, drugi to jest abonament, a trzeci to jest właśnie to pośrednictwo. O abonamencie to już mówiłem, tak, freemium jeszcze o tym nie mówiłem. Przyjrzyjmy się temu trochę bardziej uważnie. Freemium to jest taki model, w którym podstawowe usługi serwisu są darmowe, a jak chcemy więcej, to trzeba zapłacić.
Rynek jest różny, możemy mieć super pomysły, no ale coś nie do końca może się udać. Mam takich kilku klientów znajomych, którzy sobie właśnie jeszcze w tym zupełnie pierwszym naborze z 8.1 poskładali wnioski i Teraz się zastanawiałem, tak, no zrobili, no ale to tak średnio działa i tak okres 3 lat trwałości, w ogóle jakichś klientów trzeba wykazywać, jakieś przychody. Tak wszystkich się proszą, może byś mi kupił jakąś tam, wiesz, kup mi, proszę, kup, kup. No dobra, no coś tam kupię, no. Ale no to tak nie może działać, tak? No bo jeżeli nie wykonamy wskaźników rezultatów produktów, celów, niestety oddajemy dofinansowanie z odsetkami jak za zaległości podatkowe. 14%, bardzo drogi kredyt.